Dzisiaj, gdyby ktoś najprościej chciał zdefiniować, po co jest rząd Prawa i Sprawiedliwości, to co go definiuje? To, że nie radzi sobie z wieloma rzeczami i dziedzinami życia, a które najłatwiej znaleźć? To, do czego dopłaca. Dzisiaj rząd jeden, czy ten, który też stoi w kuklach i chce iść, i chce startować do wyborów, czy chociażby dzisiaj opozycja, zaczyna się licytacja, do czego ile dopłacić. To jest najprostsza definicja to, co w Polsce nie działa. Nie rodzą się dzieci, rodziny mają ciężko, trzeba dopłacić. Z pięćset plus do osiemset plus. Nie ma w Polsce mieszkań, trzeba dopłacić. Nie opłaca się robić w Polsce, uprawiać roślin, robić żywności, trzeba dopłacić. Dzisiaj to jest najprostsza definicja niepowodzeń rządu Prawa i Sprawiedliwości, że trzeba do czegoś dopłacać. I ja uważam, że to nie jest Polska naszych marzeń. Ja chciałbym ją zmieniać. Gdybym ja chociażby nie miał na początkową działalność swoich własnych pieniędzy i nie mógłbym też ich bardzo często dokładać, dzisiaj nie byłoby Agrounii. Gdybym ja nie miał zdolności pozyskiwania ludzi, którzy też będą sami angażować się finansowo w to wszystko, nie byłoby Agrounii, nie byłoby tego i nie byłoby żadnego innego projektu politycznego. Ten projekt, który ja prowadzę, jest jedynym w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku, który powstawał jako projekt od zera. Totalnie od zera. My nie mieliśmy posłów, polityków, ludzi, którzy byli zaangażowani w jakieś inne partie. Kiedy telewizja publiczna cię, e, cię niszczy, kiedy wgrywają ci na telefon Pegasusa, e, kiedy sprawdzają, co robisz i uruchamiają za pomocą Pegasusa aparat, sprawdzają, ile masz na koncie, z kim piszesz maile, bo to wszystko dotykało mnie. Ale to pokazuje cenę, jaką trzeba zapłacić za, za działalność polityczną. I z tym ja się zderzyłem, więc jeżeli chcecie poznać moją sylwetkę, to ja chciałem tylko, tylko tutaj po, powiedzieć jedną rzecz, że zaangażowanie w politykę wymaga stuprocentowe wyjście ze strefy komfortu. Agrounia i moja wizja polityczna jest taka, że w Polsce jest potrzebna głęboka zmiana, a nie mała korekta. I musimy sobie jasno powiedzieć, że formuła trzeciej R P po prostu doszła do końca i się wypaliła, skończyła i dziś trzeba usiąść i zobaczyć, jak wygląda Polska i powiedzieć, dobra, to zmieniamy, to zmieniamy, to zmieniamy. Bo potrafiliśmy w Polsce zbudować tysiące kilometrów autostrad, piękne stadiony, inne inwestycje. A nasze państwo nie potrafi zbudować chociażby miliona mieszkań i powiedzieć, sprzedajemy je normalnie bez marży ludziom, którzy te mieszkania potrzebują jako swoje pierwsze. Te wybory będą właśnie o, o wizję Polski, jaka będzie dalej. Jeżeli ludzie wybiorą za chwilę, że im pasuje osiemset plus i się z tym wiążą, i jeszcze, żeby to przegłosować jak najszybciej na Dzień Dziecka, I, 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 i pójdzie dyskusja tylko o to, kto szybciej to zrobi, to według mnie jest zła wizja. Jakie są gospodarstwa na Ukrainie? Są gospodarstwa korporacyjne tak duże, jakich w Polsce nie ma. Połowę obszaru Ukrainy uprawia dziewięćdziesiąt sześć gospodarstw, które mają od stu tysięcy hektarów, uwaga, największe do miliona hektarów. Obszar Polski to jest połowa obszaru Ukrainy. Wyobraźcie sobie, że w Polsce jest dziewięćdziesiąt sześć gospodarstw, które są korporacyjne, to są międzynarodowe koncerny, fundusze inwestycyjne. czterdzieści procent inwestycji w rolnictwo w tamtym roku ukraińskie jest zrobione przez spółki z Cypru, to, to jest często kapitał rosyjski i kapitał z całego świata. My nie pomagamy rosyjskim, ukraińskim rolnikom, pomagamy wielkim firmom, korporacjom, które tam produkują żywność. Może to przynieść dla nas bardzo duże skutki, nega-, bardzo negatywne skutki, to co zostało wprowadzone przez Unię Europejską, czyli całkowita liberalizacja i otwarcie tego rynku. I tu nie chodzi o konflikt, bo ja jestem zwolennikiem tego, żeby Unia Europejska zaangażowała się i jak najszybciej to zboże wywiozła do Afryki, do krajów Bliskiego Wschodu, tam gdzie chleb zdrożał nawet o siedemset procent w momencie, kiedy spekulanci przewidzieli kryzys na rynku zbożowym. Dla mnie jest niewybaczalna bierność Unii Europejskiej i O N Z-u. Brak zaangażowania w to, żeby to zboże przewieźć, żeby rozbudować porty, chociażby w Polsce, żeby dziś zboże ukraińskie nie wybierało polskiego na naszym rynku. I to wcale nie musi się kłócić z Unią Europejską czy z pomocą Ukrainie. Co będzie w czerwcu, jeżeli Rosjanie nie przedłużą tego porozumienia, które uaktywnia porty czarnomorskie, którymi odjeżdża większość zboża z Ukrainy i na przykład wszystko zboże będzie musiało trafić przez Polskę i Rumunię do dalszych państw świata. Brak inwestycji w przewożenie tego wszystkiego to jest działanie ewidentnie na szkodę Ukrainy i Unii Europejskiej. W naszym interesie musi być pomoc Ukrainie i walka też o, o nasze bezpieczeństwo żywnościowe, tak żeby nie zostało zachwiane, bo uwierzcie, żywność będzie walutą.